Uwaga, film jest bardzo zabawny. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Siemanko!
O! Siema! Witam we vlogu! Bum! Dobra, słuchajcie, teraz takie wejście właściwe. Yy, witam was we vlogu. Yy, dzisiaj jesteśmy u Kapera. O, proszę, tu idzie on.
Witam.
Yy, wielce... no. O, jesteśmy sobie w sadzie. Sad elegancki. Wiem, że gówno było widać.
Chodź na kota znaleźć.
Ogólnie to jest taki zesrany vlog. To taki... Szukamy kota. <clears throat> Szukamy kota. Szukamy kota.
Nie, to nie on.
No tak. I słuchajcie, dzisiaj po prostu będziemy... Yy, no, no i ja wam będę nagrywał takie odpały, takie z dupy, wiecie.
Zaraz się przewróci.
Taki making of, jak to youtuberzy wyglądają.
O Boże.
<clears throat> Jak youtuber wygląda, tak wiecie, w czasie wolnym jest dziś niedziela. Mam wysrane w życie w sumie. Więc będziemy lecieć. To już w ogóle ziemia się z tego zaczęła robić.
Nie,
To jest piasek.
nie go.
Dobra, lecimy do kota! Co jest stary, bo ja tutaj kamerę mam. Jakbyście chcieli wiedzieć, to jest kaper. Z nim nagrywamy bedwarsy. No i mi aparat zaparował. I gówno. Dobra, słuchajcie. I wiem, że to zdałnione wejście smoka było zdałnione. Ogólnie to jesteśmy, tak jak mówiłem, właśnie z kaperem i to jest taki making of. Chcieliśmy zrobić dla was taki making of. Będziemy nagrywać Q and A w jakichś zdawnionych miejscach. Na razie szukamy jakiegoś zdawnionego miejsca. To jest pierwsze.
To jest altanka.
To jest altanka. I to chyba nie... Znaczy, o to jest fajne. To, to jest zdałnione, czyli, czyli spoko.
Zobacz, to jest schodek basenowy.
Okej. Dobra, no my idziemy szukać miejsca. No i przy okazji kota szukamy na Q and A. Bo wiecie, hajs się musi zgadzać. Co?
No bo on jest ze Szwajcarii sprowadzany, stary.
Ze Szwajcarii malucha.
Kurde, ze Szwajcarii sprowadzony, jak nic.
Ta. No pa, tu jest maluch. Nie wiem.
Zobacz, bez zamka, żeby nic nie ukradł.
Ta, <laughs> nikt nie ukradnie.
Tutaj zamka nie ma.
Bez zamka.
To jest szwajcarski ogólnie.
Tak, no macie o.
To jest specjalnie sprowadzany ze Szwajcarii.
Tak, tak. Czekaj, to się otwiera?
No tutaj zamka nie ma, poczekaj, bo to jest taki specjalny mechanizm otwierania, tylko poczekaj.
To jest specjalny mechanizm.
Chwilę, trzeba znaleźć gałązkę.
Nie wiem, weź o to.
Nie, nie, bo ona jest obok, no może się nada.
O, patrzcie. I to, uwaga, bo to nie jest typowy maluch. To nie jest Fiat sto dwadzieścia sześć P, tylko to jest Fiat dwadzieścia sześć P.
O, tutaj mamy silniczek.
Proszę bardzo. Ile, ile to ma?
sześćset pięćdziesiąt.
sześćset pięćdziesiąt?
Znaczy sześćset pięćdziesiąt silnik, a konie mechaniczne to nie wiem ile ma, z dwanaście? Nie no, nawet nie. Nie no, nie no.
Nie no, mniej ma. Ale nie, chyba chodzi, nie? Na chodzie? Na chodzie.
No nie, on ma dwadzieścia koni, na chodzie, na chodzie.
Na chodzie.
dwadzieścia koni mechanicznych.
Wiecie co, może będziemy tym jechać, ale to musicie, nie wiem, jakoś...
Pizdu łapek.
No. Jak będziesz, jak będziesz pizdu łapek, to przejedziemy się nim. Dam liderko...
Yy, teraz wyświetla wam się magiczna liczba łapek.
Dam mu poprowadzić nawet.
Nie wiem, czy to jest dobra decyzja. No.
Nie.
Ej, stary, a można zrobić w sumie takie ujęcie w maluchu.
Nie mam kluczyków.
Nie masz kluczyków, a to trochę słabo.
Nie mam przy sobie. Nieważne, co ta kasza robi.
A na hałdzie? Na chacie, znaczy?
Na chacie, na chacie mam, ale... O czemu to jest chyba koks leży. Patrz, koks.
Widzicie? Opchnęli, opchnęli malucha z koksem.
No koksa mamy tam w maluchu, jest koks.
Tu macie o koks. O tu.
I jeszcze tam są takie specjalne, y, ta siepa jest.
Tak. <laughs> No. I widzicie, i tak właśnie wyglądamy my, tacy totalnie zjarani. Dalej szukamy kota i jakiegoś... No można nagrać stary tego maluchu. Zarąbiście by to wyszło.
No dobra, to zna, jak, jak znajdziemy kolczyki, to nagram. Znaczy ja wiem, gdzie są kolczyki, tylko musimy pójść do garażu.
Tu?
Tu, tu? Nie, tak, pójdziemy do garażu po kolczyki, to będziemy tam.
Nie no spoko, to najpierw nagramy jakieś takie z, da, z dupy, z dupy Q and A, no.
Nagramy ujęcie. Ale czego, bo jeszcze szukam tutaj kota, musimy znaleźć.
Malucha zrobimy na koniec, no.
To będzie więcej wyświetleń. W maluchu się możemy pożegnać z nimi.
No, albo jakieś takie trzy ostatnie pytanka zrobić.
Albo no, takie mini Q and A w maluchu. Ale w sumie jakby zrobić taki oddzielny odcinek Q and A w maluchu.
No! Ty totalka, no. Trzeba to zrobić. Jeszcze przy jeździe by było spoko, ale nie wiem, czy odpali.
Nie no, zapaliłby, tylko.
No zobaczymy, widzowie, zobaczymy. Mówię, jak będzie wciula łapek, to zrobimy taki odcinek.
Zrobimy Q and A w maluchu.
Znaczy, nie, teraz może zrobimy. Albo, nie wiem, to się zobaczy, wiecie, to...
A, że Q and A, że jak będzie coś do to się przejdziemy, no to może.
No tak, tak. Znaczy pewnie, wiecie, bo to możemy nagrać teraz, a tego filmu nigdy nie wpuścić, ale to by było takie zjarane.
Dobra, robimy Q and A.
Dobra, no, to słuchajcie, lecimy, widzimy się w kolejnej scenie. Chodzimy.
No kurwa, pies pierdoli.
Pies, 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 pies. Pana to, pana to, pa, pa jak się rzuca, pa jak się rzuca do kamery.
I drugi, jeszcze warty.
Wielki, wielki vloger.
Warty.
Siema, siema.
Tak, warty.
A! One mnie biją, one... Patrzcie, patrz, pana to, pana to. No widzicie, widzicie. Łapka w górę za te pieski, łapka w górę. Ile mają, ile ma być łapek, żeby był kot?
Eee, e, e, dziesięć.
O kurde.
Rysownik.
<laughs>
Jak będzie dziesięć łapek, to pokażemy kota.
Dobra, dobra, robimy to. Teraz macie takie dwa słodkie pieski, które się po dupach gryzą.
A jak będzie dwadzieścia łapek, to pokażemy drugiego kota.
Zrobimy to.
No.
Robimy to. Znaczy, bo wiecie, my ogólnie się spotykamy raz na ruski rok i po prostu hurtowo nagrywamy. Po pięć dziesięć odcinków. A stary, wiesz ile to teraz Q and A? Wiesz ile to Q and A teraz z tobą ma?
Ile?
Ono ma z osiemdziesiąt wyświetleń.
Nie wiem, jak ja popularny jestem.
No widzicie, widzicie? To jest człowiek biznesu.
Dobra, idziemy po...
Dobra, ja na razie wyłączam, bo wchodzimy do domu, więc
Idziemy po kluczyki.
Widzicie jaki garagę. Dobra, szukamy kluczyków. Pewnie i tak tego dobrze.
Możesz nagrać motorek, jak to będzie trzeba otworzyć.
Pana to jaki motor, widzisz?
Czekaj chwilę, odsłonimy go.
Ile on ma?
Oj, dużo lasów.
Ale nie chodzi mi, że litrów.
A, pięćdziesiątka jest zbiór, znaczy ten yy, silnik.
zero sześć?
Pięćdziesiątka.
Ile?
Pięćdziesiąt.
A, pięćdziesiąt! O, patrzcie, to, to jest jeszcze taki stary zegarek, jeszcze nikt, nikt... Obstawiam, że nikt z was tego nie pamięta. Bo teraz to już nie ma takich w lampie.
Przytrzasnęło się.
Proszę bardzo.
Dobra, odsłoń.
I co to jest? A, to jest Jawa!
No ja ma pięćdziesiątka.
E, nie, no to elegancko. I patrzcie, jaki silnik.
O, bardzo duży. Pięćdziesiąt.
No, też na chodzie, rozumiem.
No, pali ładnie.
No. Dobra, słuchajcie, to my idziemy palić tego malucha i Q and A w nim robić. Znaczy może palić, zobaczymy, czy będziemy palić.
No, raczej nie zapali.
Dobra, nagrywa się, nagrywa się kam- Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Otwieramy teraz maluszka.
Dobra, czekaj, dobra.
Tutaj zobaczcie, jest taki kluczyk specjalny, zobaczcie sobie. O, jest taki kluczyk.
To jest kluczyk, to jest... Yy, nie włamajcie się do malucha.
Mo- możecie sobie wyrobić taki, jak chcecie. Tutaj wejdziecie do malucha mojego. O kurwa.
<laughs> Kurde, stary, to będę musiał...
Czekaj, stary, bo zamek chyba zamarzł.
<laughs> A jednak inny kluczyk.
Mały problem z zamkiem. O, czekaj. O!
O, dobra.
Drzwi przymarzły.
O, o, kurde.
O, o kurde. O, tam no.
Wy nie widzicie, ale to są pajęczy. O! I on mówisz pali.
No?
Yy, no spoko.
Znaczy w lecie, ale...
Dobra, czekaj. Te poddupniki to co?
No bo ja nim jeździłem, a ja czasem nie dosięgałem, a nie widziałem za bardzo, co jest na kierownicy.
Dobra, czekaj. Ej, to wydupce. O, niziutkie. Ja jestem niestety wysoki. O, o kurde. Ale to jest...
Kurde.
Na czym on jest? On jest na jedynce teraz?
No.
Erkę wrzucamy. Dobra.
Możesz się bawić z biegami. No, tu jest wsteczny. Dobra, siedzi.
No.
Dobra, patrz, go się wywróca tak, że o tak o, a czego teraz weszła trójka. No i tu masz jedynkę, tu masz dwójkę, tu masz trójkę i czwórkę.
Mhm. Czekaj, czy, czy jest tak? Jest... Yy,
Nie, bo jedynkę masz tu, patrz. O tak o.
A tu? O kurde, ale ona ciężko idzie.
Bo to jest jedynka, jedynka najwięcej używana przeze mnie.
Dwójka. Trójka. Czwórka. I wsteczny.
No i wsteczny.
A nie no, całkiem, całkiem fajna ta skrzynia, powiem ci.
No i tu jest jeszcze ręczny, który oczywiście nie działa.
Patrzcie, jak wygląda maluszek, o. A tu macie yy, panel.
On nigdy nie działał. Nigdy nie będzie działał.
Ręczny?
No.
Nie masz ręcznego?
Nie, urwana linka jest.
Aha, no.
Ale ogólnie jest do ozdoby. Tutaj jakby Apollinius działał. Czekaj, sprawdzimy, czy może zapłon ma, ale raczej nie sądzę.
No zobaczymy na sprzęgle go.
Nie, nie, on nie, nie odpalimy, bo on nie zapali na pewno, ale sprawdzimy, czy chociaż ten działa. Nie, Apollinius się rozładował.
<laughs> Okej, no. A to już...
A, bo tu jest gaz, tak?
O, on jest taki tam zdałniony ten gaz.
Wiecie, bo tu jest gaz, a on jest w ogóle jakiś dziwny, bo nie kontruje.
On jest zdałniony, stary.
Tak, tu jest hamulec.
To są takie zapinajki, które się pierdolą.
Ale on ciężko chodzi. A no i tu są zapinajki. Ale w ogóle, patrzcie na to. Tu nie ma miejsca totalnie, ja nie wiem gdzie postawię. A tu kierownica, tak?
Czekaj, zablokowała się, bo jest ta, trzeba kluczyk wsadzić.
Kurde. Aha. Dobra. Dobra, słuchajcie, my ogarniemy tego malucha trochę i... I będziemy ten... Nim coś nagrywać.
O, dobra. I teraz przekręcenie kluczyka. O. Pierdolę.
<laughs>
Kurwa.
Jezu, sorry, ale...
No za chuja, no nie da się, to działa normalnie.
No bo wiesz, bo ja tu w końcu siedzę. Ale patrzcie, kierownica działa elegancko, nawet skręca.
Lustereczko chodzi, proszę bardzo, o tak o, o.
A jak zamek wyrobiony.
O, proszę bardzo.
Czekaj, tu masz akumulator, tu masz odpalenie.
Tu masz lustereczko.
O, o proszę, możecie się zobaczyć tutaj. O, o, tylko ostrość. Pa, jak zarobiliście.
Czekaj, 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 o.
Pana to, widzisz to, kapera, kapera widać, znaczy no. Hmm. Dobra, objaśniaj pulpit, chłopie.
A, tutaj mamy wylot ogrzewania, które nie działa od jakichś dziesięciu lat. Tutaj mamy światełka przeciwmgłowe. To jest takie gówno, można gaz zamontować. Eee, <laughs> tutaj jest kontrolka. A, o kurwa.
<laughs> X D. Tak, czekaj, to są wycieraczki.
Czekaj. Dobra, no tutaj są wycieraczki.
Dwa stopnie? Dwa stopnie.
Tutaj jest ten, tutaj jest do spryskiwacza. Tu są kierunki, prawy, lewy. Tu są krótkie, długie, światła awaryjne i ogrzewanie tylnej szyby.
No i kilometromierz. Czekaj, który...
Tutaj się włącza zapłon.
A, siedemdziesiąt trzy tysiące on ma, tak? Przejechany.
Tak, tutaj się włącza zapłon tym, o tak o. Tutaj mamy ssanie i odpalanie, tym dźwignią się odpala.
Czekaj, to jest ssanie.
To jest ssanie.
To jest ssanie. A to, to, co to?
Tak, to to.
Zarąbiście. Znaleźliśmy zarąbiste miejsce, proszę bardzo. Się, swoją mordę się zabluruje. No, zapomniałem. Że ja tego nie nagrałem! Kur... Że ja tego nie nagrałem. Nie, bo nie ogarniacie, nie? Ja przed chwilą tutaj tak bo ten wkurzacz. Tak u niego dupnąłem, bo tak, po prostu szedłem, nie? Szedłem i tak nie! Takie taktyczne jeb było, nie? O takie o kur... Dawaj, no. Pali! Dobra, wyłącz! Ale pali, pali.
Ale chodzi.
Tak. Ej, a telewizor działa?
Działa.
Dobra.
Wyłącz to gówno! <laughs> Dobra. Ej, co z tym telewizorem? Czemu on nie chodzi?
No bo jest podłączony od prądu.
Kurde, jakie gówno.
Ale zaraz go podłączymy, poczekaj.
Podłącz go. Dobra, już tak bez beki. <laughs>
Może zajebany się przedłużę.
Ej, stary, a gdyby tym przedłużaczem wziąć go i pociągnąć od drewutni? Tak.
Ale ja mam inny przedłużacz, taki lepszy.
No dobra, no to no spoko. O, bo ogólnie patrzcie, ten stoliczek się postawi gdzieś tam daleko.
Ja nie, ja nie kamerę.
Co? No tak, y, tu będzie kamera. Y, y, drugi kamerzysta, to jest drugi kamerzysta, moi drodzy.
Dobra.
Znaczy, to, to jest oryginalny kamerzysta, ten Wawrzyniak to gówno.
Dobra, poczekaj.
I jeb demonetyzated. No i będziemy to sobie... <laughs> Kurde, czekajcie, prawie mi kamerę dupło. Ja nie wiem, czy my chodzimy jak to... Dobra, dobra, dobra. Ej, ej. Ej, dobra, dobra, ej, mordo, mordo, już.
Dobra.
O Jezu. E, dobra. Będziemy to ogarniać. Wiem, że dźwięk w tym filmie to gówno, bo to jest gówno, ale...
Dobra, ogarniamy.
Ale rozumiecie, to jest taki making of.
Ogarniamy telewizor.
Tak, y, tutaj y, światło przestało palić.
O cholera, jak piszy! Zaraz!
<laughs> Mowa to mowa.
Słyszysz to, jak to piszy?
No, ale zarąbiście piszczy.
Zaraz jebie.
<laughs>
O, chodzi.
Kurde, jakie chłodzenie.
Kurde.
I zgasł.
Ale piszy.
<laughs> Pana to, pana to, widzisz to?
O, działa!
Nie gadaj! Ty, to jest jedynka.
Czekaj, mam pomysł.
Dobra, słuchajcie, teraz będę niósł ten stolik.
Tak, na okno trzeba było wystawić.
Dobra, no, dobra. Dobra, y, obejrzymy sobie jeden zarąbisty program. <clears throat> Wpierniczymy <clears throat> po jabłuszku z sadu i po przeterminowanym kubku H dwa owoc.
Zajebisty sok jest.
<laughs> No, no i potem co? I potem będziemy nagrywać.
Patrz, jak zajebiście.
Tu patrzcie, nawet specjalnie dwa fotele siatkowe. Zobacz na to, zobacz na to, jaki... O, kur...
Patrz, jak profesjonalnie podłączyłem. Nie, bo czekaj, to trzeba na odwrót.
Dobra, dobra. No to my, słuchajcie, <clears throat> tu będziemy robić.
Teraz nie wiem coś.
<clears throat> Ej, stary, ile jeszcze do ferii?
osiemnastego się zaczynają.
Kurde, to jeszcze... Ej, to jeszcze tydzień! A nie gówno, bo u mnie się zaczynają dwudziestego chyba drugiego.
Czego tak?
Nie wiem, bo chyba jest tak, że każda szkoła, wiesz, oddzielnie to ustala.
Dobra, odpalamy gnoja.
Teraz patrz, robimy taki myk.
Czekaj, bo cię nie słychać, no. Dawaj.
Okno.
Na kablu będzie wisieć.
Dobra. Palimy ją tutaj.
O, ty, ty, ty.
Zajebiście odbiera.
Gówno. O!
O, no i chodzi, zajebiście.
O, no i zarobiście.
Jakiś renifer.
Czekaj, teraz polecam Magda Gessler.
No patrz, jak dobrze idzie. W ogóle nie tnie, tylko trochę ekran miga.
No miga, bo miga, ten telewizor ma to czterdzieści lat.
No jak nie więcej.
No dobra, słuchajcie, żremy te jabłka i, i lecimy z chuja pół je. No.
Piękna antenka się zgięła.
Piękna antena, operacja wyjść.
Przetrzaśnięta oknem.
Zobacz, zobacz. Już sypie! Dobra, byku, stawiaj to jeszcze raz.
O kurwa. Dobra, zajebiście. Byku. Ale dobra, weź to szufladę wypierdolę.
Tak. Tak? Czekaj, byku, bo to, to tak musi być.
Dobra. Weź tą szufladę się.
Wiesz, żebyśmy mieli jakąś swobodę ruchu, kurwa.
Pierdoli.
Nie, czekaj, to musi być dalej, bo gdzie ja będę robić?
Dobra, działa.
Kurde.
W dupę. Dobra, chodź, nagrywamy. Zabierz te gówno.
Czekaj.
A, dobra, weź ten soczek.
Dobra, czekaj.
I nagrywamy.
Dobra, czekaj, jeszcze jabłka.
<laughs> Weź tak ustaw dla ładniejszego kadru.
O jeb. Je, nie, czekaj, nie ta strona. Jeb, jeb, tu o, o. I dwa soczki. Tu jestem. Dobra. I teraz tak.
Czekaj.
Nowy rok, ja montuję film, zaraz go kończę montować i się pójdę spać, ale przed tym dograłam wam właśnie to pożegnanie i w sumie jeśli vlog wam się spodobał, a mam nadzieję, że tak, no to możecie zostawić tą łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, bo naprawdę ja się napracowałam przy tym vlogu. Już nie mówię o tam cenzurowaniu, ale no rozumiecie. Roboty było. Ja to jeszcze kolorowałem i kolorowałem manualnie. Także fajnie. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem i komentarz. No. I jeszcze mogę wam pokazać moją choinkę. Tak na dobranoc, na dobre popołudnie. siedemnasta trzydzieści to chyba jeszcze nie jest taka późna godzina, więc wam pokazuję moją choinkę. Tak wiem, że migota, ale to nieważne. Dobra, trzymajcie się. Pa, pa.